I will wait on you.
Siemaneczko mordeczki, z tej strony Szaku, witam w kolejnym odcinku z gry Fortnite. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o błędzie Fortnite, który wystąpił podczas ostatniego trybu okresowego. Ale przed tym chciałbym wam przypomnieć, że wchodząc w zakładkę sklep z przedmiotami, wciskacie przycisk wesprzyj twórcę, wpisujecie kod Sz4ku_TV, klikacie potwierdź, dzięki czemu bierzecie udział w konkursie na 2500 V-dolców, którego wyniki odbędą się pod koniec stycznia, więc mordeczki zapraszam do wpisywania kodu. Dobra, bez zbędnego przedłużania przejdźmy do odcinka. A więc jak wiecie, ostatnim czasy Fortnite miało to bardzo, ale to bardzo wiele problemów, błędów, którym jednych był właśnie ten, o którym dzisiaj sobie porozmawiamy. I to był błąd, który wystąpił podczas trybu starcie snajperów, ponieważ w tym starciu snajperów znalazły się dual beretty, których gracze za ich używanie dostawali bana. Właśnie tak, za używanie broni podczas gry gracze dostawali bana i w zamian takiej rekompensaty oczywiście wszyscy gracze, którzy dostali za to bana, zostaną odbanowani i w zamian takiej rekompensaty dostaną albo skiny, albo jakieś V-dolce, tak jak to było w przypadku pakietu EON. Gracze otrzymali 2000 V-dolców lub ratowanie świata. W tym samym przypadku może być tak samo, albo dostaną jakieś skiny, albo 2000 V-dolców, albo może też ratowanie świata. Nie wiadomo jak to będzie, ale osoby, które dostały bana, dostaną coś na pewno. Ja niestety bana nie dostałem, ponieważ nie grałem tego trybu. Jeśli wygraliście tryb, dostaliście bana, napiszcie to w komentarzu. Też możecie mi napisać swoją nazwę, ponieważ ostatnim czasem usunąłem wszystkich znajomych i od tej pory będę dodawał tylko aktywne osoby na live'ach, więc mordeczki, napiszcie mi swoje niki w komentarzu, to niektóre osoby, co najmniej 5 osób wybiorę i dodam. A więc jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika i trzymajcie się do następnego. Heja!